Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Tymex Polska. No i dziś yy, z, yy, szybkie info wam powiem, takie mega szybkie, że mam nowy kanał, gdzie na, będę nagrywał Fortnite'a, yy, no i Brawla. Yy, on się nazywa G. Zresztą będziecie mieli link do tego kanału w opisie. Nie. Będziecie mieli nazwę tego kanału w opisie. Jeszcze nic tam nie mam wstawionego. Ale yy, po prostu... Yy, albo wiecie co, jak zrobię? Yy, tym kanałem yy, skomentuję ten film i po prostu zobaczycie, wejdziecie sobie na ten kanał, serdecznie zapraszam. Dzisiaj jest live na tym drugim kanale, no i już ten kanał nie istnieje, więc siema, wbijajcie na tamten kanał, subskrybujcie wszyscy, nie, aby nie przegapić żadnego filmu. Będziemy tam grać w Fortnite'a, w Brawla, w jakie gry chcecie. Yy, no i, ale nie w Fortnite'a na telefonie, tylko na komputerze i cześć!